A ja to może się zamoknąć, nie? Czy nie?
Co?
Może.
Może!
Co?
<laughs>
Gdzie? Do wody z gąbką, dziewczyno!
Ale jak... <laughs> Ale jak zanurzyć mogę jak coś? W fale może wejść?
Tak!
Bo to słona woda.
Co? Nie!
Tylko nie słona woda!
Okej.
Ty to robimy za pięćdziesiąt woda. Nie. A ty wybrałaś?
Meksyk! Meksyk!
Jak się bawisz?
<laughs> Właśnie takie gacie chciałem mieć na plażę.
O, jeszcze tutaj pokażę.
Ej, dziwnie mi tak.
A co tutaj masz?
No dobrze, więc y, dzień trzeci dzisiaj. E, Wczoraj spędziliśmy cały dzień praktycznie na plaży, a lub pijąc browary, y, ponieważ <laughs> poznaliśmy parkę z Polski, no jak, jak parka z Polski, no to trzeba napić się browara.
Odpoczywaliśmy.
Pojechaliśmy na plażę na drugi koniec, jechaliśmy pół godziny, a skończyło się tak, że dwie godziny siedzieliśmy na przystanku autobusowym i piliśmy piwo, z, zagryzając je limonką.
Dokładnie. Dowiedzieliśmy się, że tutaj piją piwo. A nie samo, tylko z limonką, a, które wciskają do środka do piwka, żeby było smaczniejsze.
Do... Tak, dokładnie. Jest taka temperatura jak w gorący dzień w Polsce w lato.
A, a jutro będziemy w końcu pierwszego stopa łapać.
Jedziemy, tak, łapać to.
Valladolid.
Pokażemy kałużę? O, patrzcie, kałuża. <laughs>
Wow, świetne zakończenie.
No pokazuje, że w Meksyku są kałuże. I że też pada, pomimo że jest pora sucha.
Niestety rowerów nie ma. Eee, zgubiły się klucze do rowerów, które są przypięte gdzieś tam albo schowane w garażu. Eee, w takim miejscu. Ale w zamian za to dostaliśmy darmową kawkę. Cześć, cześć.
Ale przeraża mnie to, że oni tu wszędzie piją rozpuszczalną kawę.
Nie ma, nie, nie ma normalnej kawki.
Nigdzie nie ma normalnej kawy, tylko wszędzie jest rozpuszczalna.
Nie ma co narzekać, mogła, mogłoby w ogóle nie być kawy.
No tak, ale...
No, a jak widzicie, to każdy basen jest taki trochę brudny. Ale mają tutaj hamak na przykład. A więc udało się wypożyczyć rowerki. Jedziemy teraz na targ. Coś wszamać.
Ja się śmieję, że to są takie amerykańskie krawężniki tutaj. Takie na pół metra. Więc nie da się zjechać. Trzeba jechać w miejsce do tego przeznaczone. I dziury wszędzie. Ludzie cię mają w dupie, samochody cię mają w dupie.
Tak, tutaj trzeba bardzo uważać, ponieważ y, tutaj nie ma przejścia praktycznie dla pieszych. <laughs> W czym y, rowerzyści zaliczają się bardziej do pieszych. <laughs>
Zjadłbyś takie chrupeczki?
<laughs>
Serowe. O, czy to jest ta słynna ciężarówka świąteczna Coca-Coli?
Coca-Coli? Możliwe. Samochód?
Uwaga, samochód.
I wystarczy. Więc ja mam, ja mam tacosy wege, a Daniel ma jedno z dupką krowy, a drugie ma z świnką.
To jest mięcho, to jest wege.
O, to nie mięcho. <laughs> A to będzie sosik habanero.
Tam w tle kuchnia.
Pada!
Przelotne opady deszczu.
<laughs> Widać napis policja?
Na pewno widać. <laughs> A generalnie tak sobie chcieliśmy pojeździć rowerami, wiecie. Wymarzona wycieczka na rowerach, dwadzieścia dziewięć stopni. Meksyk, Cancun.
No ja pokażę. Ale może tu. Na chwilę przestało.
Nie! <laughs> Ptaszki śpiewały.
Py...
Powiedziały nam, że to koniec.
Pytanie... Tak. Pytanie, kiedy zacznie padać znowu. Ale kadr piękny na śmietnik.
A tam są nasze rowery.
I palma, która jest cienka na dole i gruba na górze.
Oddaliśmy rowery. W połowie drogi mieliśmy trzy przystanki. Trzy. Dwa. Dwa. Trzeci to był taki, a dobra, jebać.
Hej! Nie mów tak brzydko, co ty?
No i ten, no i oddaliśmy rowery, idziemy teraz coś dobrego zjeść, bo cały czas leje.
Zasłużyliśmy na churros. <laughs> A już mi zachlapało. Jaką masz twarz zniekształconą.
Churros.
<laughs> Mamy churroski.
Churros z, z cukrem.
Cukrem i cynamonem dzisiaj.
Podobno Martynka mówiła, że to nie jest... Yy...
No to nie to, ale tu się takie no.
To już wiemy, jakie to były w Polsce z cukrem.
No.
Bon appetit.
Buen provecho. Mm. Zasłużyliśmy.
O, macie, poznajcie Karola i Weronikę.
Żeście się dzwonili. Przecież oni już, oni już znali.
Hola! Ale nie nagrywałem nic wtedy, bo mi się nie chciało.
Ja ich nagrywałam. Wczoraj. Jak dziwne rzeczy na plaży.
Idziemy...
Spożywać piwko.
Gdzie masz?
O!
Nie wiem, czy ja tak będę robił.
Nie, bo to jest śmieszne, jak, więc jak nie widać tego kokosa.
Mogę tutaj zdradzić, co się dzieje, żeby nie było.
Obierałem ban... Nie.
Banan! Z tego po tym, po tym filmiku widać, jakby banana obierał, słuchajcie.
Kokosa. Kokosa obierałem.
Proszę.
A czy będzie widać na filmiku z telefonu? O, a chcecie zobaczyć fajne zdjęcie? Pokaż. Tutaj jest GoPro.
Um, a ja nie wiem, na, mogę zrobić nagranie nagrania?
To szukaj. Możesz. Um, no i pijemy piwo X X X.
X, X, X.
<laughs>
Jak e, w filmach dla dorosłych.
A będzie widać? Chyba nie widać. Ostrości nie chcę załapać.
Widać, widać.
Kurde.
Jest naga dupa w piachu.
Prześlij mi to zdjęcie, wstawię na Instagrama.
<laughs> Ja też wrzucę.
A więc nasz pobyt w Cancun dobiegł końca. Pokażę wam.
Jeszcze nie, zanim my stąd wyjedziemy, to minie dużo czasu.
Ale dzisiaj wjedziemy. Oto nasz pokój. Tędy się wchodzi. Nasz pokój nazywa się LOL. Jest dosyć spory. Mamy plazmę, której nie używaliśmy.
Bo nie działa.
Wielkie łóżko, a nie wiem, nie patrzyłem. Dwa pojedyncze łóżka.
No ja patrzyłam, nie działa.
E, tutaj jest okno, które jest na schody na taras, który wam zaraz pokażę.
Więc jest głośno, bo
A tu jest kibelek, który jest przedzielony ścianą na pół, bo to jest nasza prywatna łazienka. Tu jest nasze okno, o którym, e, które pokazywałem. A tutaj wchodzimy na górę. Na tarasik. Dzisiaj na szczęście nie pada. Tak jak wczoraj. Tutaj spędzaliśmy Sylwestra. E, jak przylecieliśmy do Meksyku, do Cancun. No i co? Dzisiaj piękna pogoda na łapanie stopa. Cieplutko, zero chmur. Tu macie palmy z kokosami. A! I zapomniałbym. Tu jest najważniejsza część. Wzięliśmy ten hostel, bo był basen. Nie wiem, nie wiem, czy widać kolor wody. Basen spoko. Ale kolor wody niekoniecznie. No i melanż wszędzie.
Tam melanż, tam melanż. Codziennie tutaj melanżują. Albo na dole w kuchni, którą też wam zaraz pokażę, albo właśnie na tarasie. No nie mieliśmy zbyt cicho, ale daliśmy radę. A teraz y, wybieramy się w dalszą część Meksyku autostopem.
I to czerwony.
Samochód sobie rozjechał.
To jest ten y, trujący.
Oh shit. No co, śpimy pod namiotem? <laughs> I lecimy na wylotówkę, moi drodzy, w tamtą stronę.
No,
Będziemy łapać pierwszego stopa w Meksyku. To zajmuje.
weź, jak tak gadasz, to pewnie zajmie nam to pół dnia.
W Atenach nie wyjechaliśmy, a czy wyjedziemy z Cancun?
Z Salonik też nie wyjechaliśmy, przypominam. Już minutę stoimy i nic nie złapałeś.
No minutę, dlatego, bo nic nie jedzie jeszcze. Bo tam są, tam są światła, jest czerwone. Poczekaj.
Hmm.
Druga tura.
Druga tura. Podobno stop w Meksyku jest taki łatwy. A my już stoimy trzy i pół godziny i dupa. Za to ze mną robili sobie zdjęcia. E, natomiast Danielowi dali pięćset peso. Chyba myśleli, że jest bezdomny. Więc nawet jak weźmiemy autobus, to przynajmniej wyjdziemy na zero.
Jedziemy autobusem. Niestety przez cztery godziny próbowaliśmy coś złapać i, i nic. Ludzie nas strasznie olewali.
Ale zero reakcji jakiejkolwiek. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałam.
Oglądaliśmy vlogi różnych osób na YouTubie yy, i mówili pięć minut z Cancun wyjechaliśmy.
I że i Meksykańcy łapią lokalsi, i, i gringo łapią, i każdy łapie. A tutaj zero reakcji, nic.
Dokładnie.
Jeden chłopak się zatrzymał i powiedział, że on nie jedzie do Valladolid, ale że jeżdżą tędy autobusy i żebyśmy machali, to się ktoś zatrzyma.
A no. Zatrzymała się taksówka, pani mi dała pięćset peso, więc w ogóle mamy autostop w formie e, darmowego przejazdu busem, więc tak.
No tak czy siak jedziemy za darmo. Dostałeś pięćset peso, a zapłaciłam dwieście osiemdziesiąt.
Więc zostaję jeszcze na pewnie na nocleg jeden w tamtych okolicach. Albo na jakiś przejazd, na powrót na przykład.
No.
No. I, i palemki, i dużo roślinek. I jedziemy do przodu.